Anon level 21. Ogólnie wygryw. Studia, dobra praca weekendami i wieczorami. Plan życia. Sąsiedzi spoko. Lokator w sumie też. Wolne chwile spędzasz przed telewizorem, czasem kompem. Jesteś super normalny. Masz tylko jedną obsesję. Jaka to melodia? Przez ten program zachowujesz się jak Janusz przy meczu ósmej Ligi Mistrzów. Kiedyś zapierdoliłeś lokatorowi, bo kaszlnął, gdy ty słuchałeś, jak odgadywali po jednej. No co za chuj! Nie wiedziałeś wtedy, czy to było tym, a może tum. Odpowiedź kolorowej jarmarki. Wiedziałbyś, gdyby ten chuj ci tego nie zagłuszył. W sumie lubisz muzykę. A chuj. Wysyłasz zgłoszenie. 3 dni leżysz hehe chory. Może zadzwonią. Nagle twój dzwonek. Cover twojej ulubionej piosenki by Pastolektor. Chciałem być marynarzem. Chciałem mieć tatuaże. Rzucasz się na telefon jak pojebany. Cześć, jestem Kasia, ten numer dała mi twoja Szmato, nie zajmuj linii! O! Rozłączasz się. 2 dni później otrzymujesz w końcu wiadomość SMS-em. Zapraszają na casting. Na castingu liżesz dupę każdemu z pracowników Jaka to melodia, nawet woźnemu. Casting się udał, ale dziwny smak w ustach został. Podjarany zaczynasz ćwiczyć. Jebiesz pracę, jebiesz studia, uczysz się piosenek dniami i nocami. Twój lokator już nie ma życia. Raz oddychał za głośno pod blokiem, wylądował na 3 dni w szpitalu. Zero pozwów, mieszkanie twoje, a on nie ma gdzie mieszkać po tej całej akcji, gdy jakiś typ go porwał i w szafie przetrzymywał. Słuchasz nawet lokalnych piosenek z małych angielskich wsi. Znasz na pamięć każdy tekst piosenki, nie ma chuja. Wygrałeś na bank. Miesiąc napierdalanda into muzyka. I nadszedł dzień. Ten dzień. Wchodzisz do studia napalony. Musisz do łazienki zwalić. Pytasz z giga pytongiem o spodniach o drogę. Lewo, prawo, lewo. Dzięki. Prawo, lewo, lewo. Wchodzisz do pomieszczenia. Ciemno jak w piździe. W pokoiku nie za wiele. Skrzynka z narzędziami, mop w kącie, wiaderko z wodą. Może cięcia budżetowe? Albo remont. Chuj tam jazda. Wychodzisz, patrzysz na drzwi. O kurwa, MP4. Pomieszczenie dla personelu sprzątającego. Szybko wracasz do studia. Robercik pyta dwóch innych uczestników o wszystko. O życie, o muzykę. Nie podchodzisz, ty dostaniesz osobistą audiencję u cesarza muzycznego. Oni idą na swoje stanowiska. Ktoś drze ryja. 10 minut! Dobra, zamknij pizdę. Teraz czas pogadać z moim idolem. Dzień dobry, mój ty aniele. Siemka. Pierdolimy o wszystkim. Dobra, Anon, leć na pozycję.
Motywacja wypełnia twoje ciało. Jazda! Papież muzyczny wita się z każdym. Z widzami w studio, z widzami poza studio. Wita uczestników, wita ekipę programu, wita twoją starą. Dopiero teraz zwracasz uwagę na uczestników. Jakaś tleniona blondyna oraz jakiś Janusz. Blondyna ma na imię jakoś tam. W sumie nie zapamiętałeś. Janusza imię zagłuszył twój lokator na widowni. No skurwielu, masz przejebane jak wrócimy! Pierwsza runda. Odpowiadasz na każde pytanie. Janusz nawet palcem nie poruszy, a ja ich już z punktami. Blondyna jest, dwie piosenki do tyłu nawet. Ja punkty po pierwszej rundzie. Ja 9999999. Janusz 100. Blondyna 0. Januszowi udało się odpowiedzieć raz, gdy z podniecenia nie trafiłem w guzik i z impetem jebnąłem w stolik. Ręka bolała, Robercik śmiechnął, więc worth it. Może nawet uda mi się z nim na hehe backstage potem. Runda druga. Pytania proste. Pierwsze pytanie easy. Ściernisko by bracia Pierdolec. Robercik przytakuje i zaprasza ich na live performance. O kurwa! To twój ulubiony zespół. Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Miód na twoje uszy. Kolejna piosenka. No, chyba wyłączyli ci guzik. Może faktycznie za dużo robisz. No dobra, niech walczą jak małpy o banana. Lecą łeb w łeb. Nagle blondyna ma decydujące pytanie. Wygra i przechodzi. Mówi, że szczela. Oho, źle. Zaczyna ryczeć i ucieka. Co do kurwy. W sumie przyspieszyła nieuniknione. Runda trzecia, Janusz pierwszy. Piąteczka. Wiekowa piosenka. Po jednej. Ding. 100 lat. Tak jest! Twoja kolej. Trójeczka i po jednej. Nie słuchasz tematu, bo i tak znasz. Murzyn pianista wychodzi ze studio. Po chwili wraca z bongosami i uderza raz. O kurwa. Nie wiem. Kurwa mać! Odpowiadam. Makumba! <laughs> Źle. Kurwa. Prawidłowa odpowiedź Baba Yeti. Co do chuja? Janusz zaraz wygra. Nie chcesz tego. Nie po to rzuciłeś wszystko. Kolej Janusza, piąteczka. Hit tego roku. Po jednej. Tum. O nie. Despacito. Janusz odpowiada dobrze. Feels bad man. Tak jest! Przechodzisz do finału! Dostajesz kuferek ze słodyczami. Szmaciura z kuferkiem prawie lepę od ciebie dostała. No chuj. Poprawię sobie humor porażką Janusza live. Pytania finałowe w chuj trudne. Nawet ty nie znasz odpowiedzi. Ale Janusz odpowiada. Trzecia symfonia Rodrigo Calzoni, włoskiego kompozytora, który zarazem jest kowalem, jak i pastuszkiem. Ja pierdolę, to niemożliwe! Janusze nie mogą mieć takiej wiedzy muzycznej.
Co do kurwy? Kolejna piosenka. Co do kurwy? Jakaś gwatemalska pieśń z dziczy. Janusz odpowiada. Kenyan Chinzuri. Co tu się od Janie Pawla? Pokażcie ukrytą kamerę, będę się do niej śmiać. Nie no, kurwa! Miał odpaść przy pierwszej. Dźwięk pękających zębów ze złości MP3. Kolejna piosenka. Znowu nie wiesz, ale Janusz wie. Odpowiada Paolo Bonvino, Padre Pio. Dobrze. No nie, no po prostu kurwa, no nie. Boże, czy ty to widzisz? Ostatnia piosenka. Wchodzą dni, których nie znamy. Od razu zgadłeś. 20 sekund na zegarze. Ale Janusz nie odpowiada. Mija 5 sekund. 10 sekund. Jak to kurwa tego nie zna? 15 sekund. 19 sekund. Wciska grzybek, zapada cisza. Robert czeka na odpowiedź. Sprzątaczka drze ryja, bo ktoś się jej spuścił do wiadra. Kurwa, debil nie wie. Janusz nadal milczy. Nagle odpowiada. Jakbym mógł nie znać tej piosenki? Przecież sam ją napisałem. Dni, których nie znamy. Robert krzyczy. Wygrałeś, kurwa! W tym momencie Janusz wskakuje na scenę i zaczyna śpiewać. Jego głos zmienił się nie do poznania. O kurwa! Ten Janusz to sam Marek Grechuta.